Biją. O, ale lag serwera. Dzisiaj otwieramy sobie tą maszynę i próbujemy zdobyć nowe brainroty, tylko musimy zamknąć oczywiście bazę, bo zaraz jakiś duperelek mnie okradnie. Dobra, y, mam w planach sobie za kilka dni dać jakiegoś dobrego brainrota, to znaczy... O, mogę obrócić. Yy, to znaczy jutro, bo jutro jest event, nie? Chcę sobie jakiegoś brainrot goda dać. To chyba może nawet na filmie będzie, więc zobaczymy. sto tysięcy jest słabo. Pozbieramy sobie trochę hajsu i spróbujemy coś ukraść, no i zaraz zrobimy tą maszynę. Dzisiaj jest o tym właśnie, że zdobę- otworzymy pierwszy raz na moim kanale tą maszynę. Mam nadzieję, że coś wyleci, więc uwaga. Co to jest? Ale syf, matko. Jeszcze tego gówna mi nikt nie zabierze. Dobra, to jest zbyt gówniane, żeby mi ktoś to zabrał. Coś kradnie. Ty, on jakiegoś gołta kradnie. O kurde, mam mało baterii. Dobra, telefon szybko podładowany. On tu kradł jakiegoś gołta. Zobaczmy, skąd on to kradł. My oczywiście też spróbujemy. A, i sobie napełnimy tą maszynę. Żeby w następnym odcinku też była. Pandacinia. Bananinia. Pakujemy ją do maszyny. O, tam jakaś baza otwarta. Zobaczmy. Jeśli Nubini Pizzanini. Widzicie, nie mam kompletnie nic. A to dlatego, że sprzedałem swoje wszystkie brainroty po to, żeby ukraść coś dobrego. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest żyrafa cieleste. Oj, wyszedł. Hmm. Próbujemy cokolwiek ukraść. Nie mam nic oprócz dużo, trochę ilości hajsu. No i tych odrodzeń i tego. Potrzebujemy do Rebirtha Frigo Camelo oraz Orangutini Ananasini. Mm, do, y, ten. O, tu mam jakąś otwartą bazę. Może coś, może? Jeszcze jakiś słaby brain. Nubi. Nawet Nubini Pizzanini nie chcą mi dać do ukradzenia. Nie mam totalnie nic, więc spróbujemy coś ukraść. Przepraszam, że film jest tak późno, ale dzisiaj nie miałem jakoś czasu. Hmm, tu mamy minutę. Szukam jakiegoś... Tutaj jest jakiś Blueberrini Octopusini. Dawaj mi to. Gówniaku.
No i leżę. Dawać mi blueberrini. Leżysz. Leżysz. Stary, ja mam pustą bazę. Daj mi. Nie wiem, gdzie on jest. Ty gówniaku. Ja pierdzielę. Daj mi blueberryniego, nie ma żadnego brainrota. Stary, no. Jezus. Spieprzaj. Nie. Nie idziesz. Kradną w ogóle. Dobra, pierwszy brainrot. Ale dużo hajsu na nim straciłem. Tutaj ma, co prawda takie średnie ma. Glorbo ma. O. Maszynie. Gangster Footera. Kradniemy. Hmm. Kurde, to jakiś pusty serwer, nikogo nie ma. Tu jest jeszcze. Czemu oni się biją o Nubini Pizzanini Gold? Sobie. Berry, berry, picus, ticus, bombicus. Czemu oni tu wszystko mają? Czemu ty mnie... Nie chcę tego syfu. Po co mi Nubini Pizzanini? Stary, zastanów się, po co mi Nubini Pizzanini? sto pięćdziesiąt. Po co mi to? Nie chcę nawet tego. Czemu oni kupują takie słabe... Strzeli mnie coś zaraz. Gościu, idźże. Glorbo. Drillo. Kradniemy. Nie, no ja pierdzielę. Blokuj. Idźże.
Możesz iść. Idziemy ją obrabować, Subwolt. To jest, poczekaj, czekaj. O ten, ziutek. Anita. Okradniemy ją, tak dla zasady. No, no i widzisz? Po co było wchodzić do bazy? Jej chyba nie ma. Ale okradłem ją, okradłem ją, tak dla zasady. Kupimy sobie jakieś rzeczy. Nie Robux. Tutaj, o. Bugi bomba. Właśnie niewidzialności. Pistolet, tak. Weźmy stapa. I jakieś tam, czekajcie, pszczółki. Pułapki. Ty gość ma same baleriny cappuccino. Daj jedną, weź się gościu podziel. Frigo, jego do rebirfa potrzebuję. Dajcie śmietanik. Dajcie mi go, ja potrzebuję go do rebirfa. Proszę. No, ukradłem. No jak? No co to jest? No ja ukradłem tego Frigo Camelo. Ale scam to jest ta gra. Widzowie, piszcie mi, jakie inne gry nagrywać, bo ta gra to jakieś... Turbo. Rino. Ktoś mi będzie chciał zabrać. Stanie. Dojdźcie mi do bazy. No kurde, jakie lagi. Matko. Dobra, doszli mi. Ci, co się bili o Blueberry'ego, się nie bili o Rino Tosterino. Dziwne, ale dobra. Dla mnie to w sumie na plus. Potrzebujemy frigo. Tu jakiś goat się zrespił. Nie, on jest do dupy, ale... Ma goryla. Trulimero Trulicina. Crostini. Same